Cześć, dziś zapraszam na bardzo prosty przepis na pastę rybną od mojej teściowej. Zaczynamy od makreli. Najlepiej od razu wziąć dwie, dlatego że jak skorzystamy z jednej, to zaraz się okaże, że mamy tej pasty za mało. Jest taka dobra, że po prostu się rozchodzi raz, dwa. Wyjmujemy kręgosłup i ja później zawsze widelcem oddzielam mięsko od reszty, starając się usuwać wszystkie ości. Przecieram przez palce to mięso, żeby właśnie mieć pewność, że żadnych ości nie będzie, choć czasem jakieś małe się trafią, ale to już powiedzmy takie, które nie stanowią większego problemu. Także każdy kawałek przez palce przecieram. Oprócz ryby będziemy potrzebować jajka ugotowane na twardo. Jajka bardzo drobno siekam, naprawdę drobno, no bo chcemy, żeby to była konsystencja pasty, a nie sałatka, jakby nam z tego wyszła. Także jak już jest tak drobniutko posiekane, no to wrzucamy do tej ryby. I później dwa pęczki szczypiorku, albo jak nie macie, no to tak jak ja wzięłam tutaj jeden taki duży pęczek szczypioru. I też drobno to wszystko siekam. Łączę z pozostałymi składnikami i no właśnie, dokładnie, dokładnie mieszam. Ta pasta świetnie się nadaje na chleb, ale może też być taką przystawką. Żeby zrobiła nam się z tych naszych składników pasta, musimy czymś ją związać. Bierzemy majonez, 5-6 łyżek. Lepiej mniej najpierw i później dodawać, bo dogotowanie jajek stanowi większy problem niż dodanie majonezu. Sól, ale też ostrożnie, bo ryba jest słona. Pieprz i pikantny ketchup, jak macie domowy, no to super. Ja nie miałam, dwie łyżeczki, ja korzystałam z ketchupu. Wszystko mieszam, no i próbuję, ewentualnie doprawiam i jem na pysznym, akurat tutaj żytnim chlebku. Dajcie znać, czy podoba Wam się przepis. Jeżeli tak, to koniecznie subskrybujcie kanał, wpadajcie na bloga i na Facebooka. Do zobaczenia, do usłyszenia właściwie wkrótce.